Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was serdecznie na przegląd butów modnych i wygodnych na jesień. Dzisiaj będą głównie buty skórzane, ale nie tylko. Modne fasony, modne kolory, modne nadruki. Jeżeli lubicie filmy z butami, to zapraszam serdecznie na mój kanał, bo już kilka takich filmów jest. Zazwyczaj raz w danym sezonie taki film nakręcam. Zacznijmy może od hitu sezonu, butów, które już dłuższy czas są w sprzedaży, natomiast teraz widzę ich bardzo dużo w stylizacjach, czyli od kowbojek. Tutaj mam kowbojki marki MARCO SHOES, one są skórzane, mam rozmiar 39, z taką gwiazdą na podeszwie. Tak się prezentują, bardzo ładne. Ta skóra jest bardzo miękka, także to będzie, kurczę, jak się nazywała ta skóra a la welur, wiecie, o co chodzi. Popatrzcie, jak ładnie wykonane, bardzo wygodne. Ja mam dosyć szeroką stopę, natomiast te buty dla mnie są super wygodne. Także też może przez to, że ta skóra jest miękka, cholewka jest miękka i one nie mają podszewki, jakby wiecie co, ta skóra nie są ocieplane, o w ten sposób. Ta skóra nie ma tu żadnej podszewki, no ale jak na jesień idealnie, no i są zapinane na suwak. Tutaj dodatkowo macie ten taki element, za który można chwycić, zakładając buta. Bardzo mi się te buty podobają, no i nie wiem, czy ze mną nie zostaną, pomimo tego, że mam już dwie pary kowbojek. Kowbojki numer 2, ponownie MARCO SHOES, ponownie rozmiar 39, rozmiar odpowiedni. Te już są bardziej, powiedzmy, że takie ścisłe, twarde, takie jest porównanie, dlatego że ta skóra od środka jest podwójnie złożona, bo one są wykonane ze skóry i z jakiegoś takiego materiału. Popatrzcie, jak ładnie obite ćwiekami. Teraz też bardzo modne są buty takie, wiecie, nietypowe, żeby coś się tam więcej działo na tej nodze. Zapinane są na suwak, obcas jest niewysoki, tak jak te poprzednie może miały z 2 cm, to te są ciuteczkę wyższe, ten obcas też jest taki jakby rzeźbiony, zupełnie gładkie od spodu i one również nie mają ocieplenia. Też mi się bardzo podobają, natomiast te poprzednie jakoś bardziej. Pora na coś charakternego, czarne buty z zeberką, bo to zebra chyba. Również skórzane, MARCO SHOES, ponownie rozmiar 39, rozmiar odpowiedni i one są już wykonane z grubszej skóry i są obite skórą też od środka. Tak jak te poprzednie nie miały ani skóry od środka, ani ocieplenia, były jakby z jednej warstwy skóry, tak te mają skórę już z obydwu stron. Obcas niewysoki, zupełnie, że tak powiem, standardowy, bez żadnych rzeźbień. Tak się prezentują od spodu, bardzo wygodne, także fajne buty, z tym, że ja właśnie czarne kowbojki mam, no i nie wiem, czy tak szalone kowbojki też są mi potrzebne. No zobaczymy, co zrobię. Ja zawsze też pod haulami piszę, czy jakaś rzecz z danego haulu ze mną została. No to możecie sprawdzić, czy coś zostało.
Kolejne kowbojki Marco Shoes. Znajdziecie tam naprawdę bardzo dużo kowbojek. Jest to polska marka. Ja ją poznałam dzięki YouTube'owi, bo po prostu widziałam u innych dziewczyn filmy ze współpracą z tą marką i dlatego tam zaglądnęłam. 39 rozmiar. Spójrzcie, jaki ciekawy but. I to chyba nie jest skóra, tylko to jest taka jakby, wiecie, plecionka, bawełna. Od środka jest chyba skóra, tak to wygląda. I one nie mają zapięcia i to jest ich mankament, bo wiecie co, jak je założyłam, to one bardzo mi leciały z nogi. Pomimo tego, że w części tutaj z tych butów mierzyłam, że tak powiem, na stopkę, natomiast wszystkie jesienne buty, takie wiecie, zabudowane, zawsze mierzę na skarpetę, tak jakbym normalnie chodziła. I tutaj bardzo mi leciały ze stóp, ciężko mi się w nich chodziło. Mają dosyć wysoki obcas, to jest tak z 10 cm. Trudno mi się wypowiedzieć co do profilowania, bo tak jak mówię, miałam ten dyskomfort, że mi bardzo się zsuwały ze stopy. Także niestety. Dla odmiany krótkie kowbojki marki Ryłko wykonane z zamszu. O właśnie, z zamszu <laughs> miało być, nie z weluru. Na niewysokim obcasie, bardzo ładne, bardzo dobre wykonanie, wygodne, no ale jak to Ryłko, Ryłko mnie tutaj nie zawiodło. Składają się z dwóch jakby warstw skóry, od środka jest taka jakby skórzana wyściółka, także w porządku, zapinane na suwak. Myślę, że bardzo fajne zarówno do spódnicy, jak i do spodni. No ja właśnie mam taką ochotę sobie coś nowego dokupić, także zobaczymy, czy właśnie może coś z Ryłko będzie, bo słuchajcie, dziś nie tylko kowbojki, będą różne buty, więc może coś fajnego upoluję. Ja tutaj tak mówię i mówię i zapomniałam podawać Wam cen. Jeżeli chodzi o te buty marki Marco Shoes, kosztują około 500 zł plus minus, buty Ryłko około 400. To są wszystko ceny oryginalne, zresztą linki znajdziecie w opisie, jak i rozmiary, które zamówiłam. Natomiast może jak będą jakieś przeceny, to po prostu uda się kupić coś nieco taniej. Następne kowbojki, tym razem Badura, kupiłam je w CCC. Mamy rozmiar 39. Podaję rozmiary, dlatego że niektóre zamówiłam w większym rozmiarze i chcę Wam też to podkreślić. I te buty są wsuwane, także one nie mają tutaj nigdzie żadnej takiej możliwości, żeby je zapiąć lub rozpiąć. Od środka jest taki jakby polarek, może to nie jest polarek, ale jakaś taka wyściółka, ale nie skóra. Tutaj macie możliwość chwycenia i spójrzcie, z haftami. Także bardzo ciekawy model. Do 5 do 7 cm obcasa, taki typowo kowbojkowy, również zupełnie płaska podeszwa. Powiem Wam, że całkiem niezłe. Tylko tak jak mówię, no jest to wsuwanie. Ja się zastanawiam, czy jak ta skóra się trochę nie rozejdzie, to czy one później nie będą właśnie tak jak w wypadku jednej z tych par, którą przed chwilą mierzyłam, po prostu uciekać ze stopy.
CCC Jennifery, także coś nieco tańszego, również kowbojki, tym razem kowbojki krótkie. Te buty pewnie kosztowały między 150 a 200 zł max. Nie pamiętam już ceny, ale ceny aktualne będziecie mieć w linkach, bo tak jak mówię, no też mogą być jakieś wyprzedaży, będzie taniej. Od środka mają wypełnienie takim materiałem, mięciutkie są. Natomiast z zewnątrz imitacja zamszu. Spójrzcie też, jaki ładny haft. Te hafty są teraz bardzo modne, bardzo fajnie wykonane, także jakość wykonania naprawdę fajna. I no trochę je tam czuć plastikiem, ale nie jakoś tragicznie, także naprawdę w porządku. Obcas niewysoki, około 2 cm z flekiem i tak się prezentują od dołu. Jak dla mnie to jednak, słuchajcie, te takie króciutkie kowbojki to nie, bo one dobrze by wyglądały do rurek, a ja rurek już nie noszę. Także co najwyżej to sukienki, a szukam czegoś może bardziej uniwersalnego, żeby również pasowało do spodni. I tutaj mam coś bardziej uniwersalnego, Dizzy rozmiar 40, natomiast 39 myślę, że też byłby dobry. Ponownie bardzo fajne wykonanie buta, to nie są buty skórzane i one są bez zapięcia, mają około 5 do 7 cm obcasa z flekiem. I jeżeli chodzi właśnie o to, to te mi się wydają bardziej uniwersalne niż te poprzednie kowbojki, bo wyglądają dobrze zarówno do spódnicy, jak i do takich spodni typu mom jeans, bo można je wsunąć w nogawkę. Cały czas poluję na spodnie z szeroką nogawką, wtedy problem szerokiej cholewki byłby rozwiązany, natomiast jak na ten moment jeszcze takich spodni nie znalazłam, idealnych w sensie, bo całą masę już przeglądałam, tylko szukam tych jednych, jedynych. No, ja się muszę zakochać tak nagle, także zobaczymy, jak to będzie. Zastanawiam się też, jak z tym wdziewaniem, natomiast no, one nie były jakieś bardzo drogie, kosztowały około 200 zł. No więc nie wiem, ja mam już buty marki Dizzy i mi się dosyć dobrze trzymają, także są fajnej jakości, dlatego też zamawiam. Zamówiłam również kowbojki Jennifery, ale jak widzicie wysokie. Ja mam 1,60 m wzrostu i zazwyczaj te wszystkie buty, które są kozakami albo takimi wysokimi kowbojkami, fajnie wyglądają na modelkach, dlatego że modelki są wyższe i ten but nie kończy się w połowie kolana albo tuż pod kolanem, tylko wiecie, tak parę centymetrów pod kolanem i to wygląda bardzo ładnie, bardzo mi się takie buty podobają i szukam takich kozaków właśnie czy kowbojek, które by miały odpowiednią długość. No bo tak to ja wyglądam we wszystkim jak w gumiakach, w niektórych się nawet nie da usiąść, w tych się da, no bo widzicie, mamy tutaj cięcie, także taka uwaga na boku.
Jeżeli chodzi zaś o te buty marki CCC, to kosztowały też zapewne około 200 zł. Mają nosek szpic, no jak to kowbojki, niewysoki obcas około 3 cm z flekiem. Tak się prezentują z tyłu. Suwak sięga odtąd dotąd, także nie rozsuwa się całej tej cholewki. I mają właśnie takie o wzory wyhaftowane i chyba była jeszcze wersja biała z czarnym haftem. Tak mi się wydaje. Natomiast w CCC nie było jakoś specjalnie wielkiego wyboru kowbojek. Opuszczamy strefę kowbojek, przechodzimy do innych modeli. Może zacznę od Huntera, bo Huntera możecie teraz dorwać w CCC i te gumiaki nie są już tak drogie jak kiedyś. Pamiętam, jak był wielki szał na Huntery na YouTubie i chyba 500 zł kosztowały. Bardzo drogie były te takie, wiecie, do kolana. Natomiast teraz w CCC znajdziecie różne długości, różne kolory, bo kolorów jest chyba z 10 każdego modelu. Naprawdę w przystępnej cenie, także nie jest źle. I te buty, jak widzicie, one są chyba opisane jako szare, ale dla mnie to jest taki szaro-zielony. I mam tutaj rozmiar 39, jest to rozmiar odpowiedni. Ja nigdy nie miałam hunterów, nigdy hunterów nawet nie mierzyłam. I co mogę o nich powiedzieć, to jest to, że są bardzo ciężkie, a to jest ten najkrótszy model. Także te jeszcze dłuższe zapewne są jeszcze cięższe. Ja nie przepadam za zbyt ciężkimi butami, raczej szukam takich, które będą nieco lżejsze. Natomiast mają porządną podeszwę z takimi tutaj już przetłoczeniami, także myślę, że się nie będą ślizgać. Tylko że tak jak mówię, niestety waga. Natomiast są wygodne, są dosyć szerokie, także dla osób o szerokiej stopie myślę, że w porządku. Nadal coś dużego. Skusiłam się znowu na wyprzedaży Buffalo. Mamy tutaj rozmiar 39, o ile dobrze pamiętam. One są wykonane w 100% z wegańskich materiałów, także buty są wegańskie, jeżeli na to zwracacie uwagę. Tak się prezentują, mają sznurówki i są bardzo masywne. Niedawno takie buty były bardzo modne. Jeżeli natomiast te buty Wam się podobały, ale w oryginalnej cenie były zbyt drogie, bo one kosztują chyba około 500 zł, nadal są jakieś takie modele, które nie są przecenione, to teraz są przeceny na e-obuwie chyba. I były po 250 zł, jakoś tak, także cena była naprawdę niezła. Natomiast buty są takie, wiecie, ala na chmurce, są różne wzory. One mają tutaj wstawki i te wstawki są jakby ze skóry krokodyla. Tak to wygląda. Także buty są nietuzinkowe, natomiast no, trzeba to lubić. Ja się chciałam przekonać, jak będę w takich butach wyglądać i jednak jak dla mnie tego jest po prostu za dużo.
Wrzuciłam też do koszyka sneakersy Tommy'ego Hilfigera. Ja lubię buty Tommy'ego Hilfigera. Mam w szafie, mam rozmiar, już Wam powiem, jaki wzięłam, bo z Tommym Hilfigerem to jest tak, że biorę właśnie 40 i 40 jest dobrym rozmiarem. Już zamawiałam 39 i zazwyczaj są te buty na mnie za małe, także biorę 40 akurat w Tommym i one mają złoty zapiętek, co mi się bardzo, bardzo podoba. Mają to logo Tommy'ego, którego akurat wolałabym nie mieć, no ale to zależy od preferencji, bo byłyby takie naprawdę zupełnie proste i są wygodne i są odpowiednie, natomiast są dosyć szerokie, także musiałabym je bardzo mocno ścisnąć sznurówkami, żeby one były bardziej ciasne, żeby ta stopa się nie wydawała taka duża, no ale wtedy nie będą wyglądać zbyt ładnie, jak wiecie, nie będzie tutaj tej przerwy w ogóle. Także niestety i zaletą takich zupełnie białych butów jest to, że można je albo osobiście sobie pomalować farbami do skóry, albo możecie skorzystać z customu, bo jest wiele artystów, mają swoje prywatne strony, którym po prostu wysyłacie buty, ustalacie, co chcecie mieć na nich namalowane i oni malują. A teraz jest właśnie moda na buty nietuzinkowe, nietypowe i właśnie można sobie takie buty sprawić, albo nawet jakieś buty, które już macie, powiedzmy rzadko w nich chodzicie i myślicie, że to na przykład jest zły kolor, to można je farbą do skór po prostu przemalować. Buty Gino Rossi, rozmiar 39, burgundowe, to jest taki ciemny bardzo burgund. Także kamera chyba dosyć dobrze oddaje ten kolor. Mają jeszcze tą mocną podeszwę, bo były z wyprzedaży. Teraz już większość nowej kolekcji nie ma tak mocnej podeszwy. Natomiast ten kolor mi się spodobał. I spójrzcie, jak one tu wyglądają, jakby są zwężone i dzięki temu stopa nie wydaje się aż taka szeroka, pomimo tego, że but jest bardzo wygodny, jak na moją szeroką stopę, z chwostami, porządnie wykonane, skórzane, chyba 250 zł albo 300, coś takiego. A teraz Marco Shoes, buty zupełnie płaskie, właśnie na cienkiej podeszwie, tak jak teraz jest to modne, ale już z tym takim modnym elementem, który się pojawiał na tych butach o dużej podeszwie. Czekajcie, Miu Miu to jest, czy Hermes, już nie pamiętam, który dom mody wypuszczał właśnie buty z tym elementem. Bardzo miękka skóra i te buty wydają się wąskie, ale są szerokie. Także są bardzo, bardzo wygodne. Naprawdę nie wiem, czy to nawet nie jest kolekcja Marco X Suzy. Mam rozmiar 40. Nie pamiętam już, nie pamiętam. Natomiast są komfortowe, wygodne. Uważam też, że wyglądają bardzo ładnie zarówno do spódnicy, jak i do spodni. Kolejne buty Marco, takie same można powiedzieć, jeżeli chodzi o ten kształt buta. Mam tutaj 39,5 rozmiar, bo niektóre buty Marco Shoes mają połówki. Także ten rozmiar jest odpowiedni również.
Nie odczuwam tutaj żadnego dyskomfortu, tak dlatego mówię, że są dobre. Spójrzcie, jakie ładne, z chwostem, ze złotymi elementami, cienka skóra, bo one są skórzane, wygodne, bardzo ładne i ponownie wydają się takie szczupłe. Jak ja je wypakowywałam, to myślałam, że będą niestety, ale jak dla mnie za wąskie. Natomiast są bardzo wygodne. Myślę, że tę iluzję tworzy to przeszycie. Za te buty Marco Shoes dałam chyba 400 zł za parę, jakoś tak, czy 350. Mniej więcej tyle kosztują. Teraz Ryłko. Około 300 zł za buty Ryłko, 39,5, znowu rozmiar. Dlatego wzięłam połówkę, bo już widziałam na stronie, że są dosyć wąskie i dobrze zrobiłam, jest to rozmiar odpowiedni. Jak widzicie, w panterkę. Także bardzo modna teraz panterka na butach, w dodatku butach wygodnych, bo na niewielkim obcasie tu jest może centymetr i ja wolę buty, które mają chociaż ten centymetr obcasa, niż takie zupełnie płaskie. W dodatku bardzo wygodne, pomimo tego, że wyglądają znów na bardzo chude, a jednak są wygodne i jest ta panterka. Przyznam się Wam, od kilku lat, bo to już kilku lat, może ze trzech, poluję na idealne buty z panterką. Wcześniej panterka nie była tak modna na obuwiu, ciężko było takie buty w ogóle znaleźć. Teraz się już pojawiają, więc może w końcu coś upoluję i może to będą te. Ryłko Relax, rozmiar 39, rozmiar odpowiedni. Te już mają troszeczkę inny kształt, bardziej są tutaj zaokrąglone. Dlatego myślę, że tamta połówka była potrzebna, bo były nieco węższe. Wykonane ze zamszu, to jest zamsz, to nie będzie numbuk raczej. Tak się prezentują. Na podeszwie będziecie zostawiać logo Ryłko <laughs> na piachu. Tak to wygląda. Znów niewielki obcas, tutaj nie ma fleka, jest wszystko stopione razem. Wygodne buty i bardzo ładne. Ja mam bardzo podobne buty ze skóry licowej i dobrze mi się sprawdzają, tylko są jaśniejsze. A te, jak widzicie, to już jest taki ciemny brąz, który też jest teraz bardzo modny. Dlatego je zamówiłam, żeby obejrzeć, no i zobaczymy, czy się na nie skuszę. Panterka, ciąg dalszy. Wszystkie panterki z Ryłko zamówiłam, tak żeby zobaczyć sobie, jak wyglądają na żywo. Rozmiar 39,5 i to jest chyba numbuk, o ile się nie mylę. Obcas około 7 cm. Teraz w Ryłko znajdziecie bardzo dużo wysokości obcasów, od takich 2-3 cm aż po te najwyższe wysokości, ale przechodząc przez 5, 7, także naprawdę można kupić coś wygodnego z noskiem w szpic, takim jak ja lubię najbardziej. Jest to rozmiar odpowiedni. Buty są bardzo ładne, to jest brązowe tło i czarne plamki. Tylko że nie do końca mi się ten obcas podoba, bo ten obcas jest jakby owalny, wiecie o co chodzi. Także zobaczymy. I tu widzę, że jest Ryłko Silence i to jest specjalna Specjalny flek, który ma nie zostawiać, wiecie, tego takiego kłapania, <laughs> jak się chodzi w szpilkach czy w niektórych butach, także ma być cicho. No ale tego nie przetestowałam, bo ja też tutaj nie chcę ich zniszczyć i chodzę po dywanie. A właśnie, jak macie buty te Ryłko Silence, to piszcie, czy faktycznie jest różnica, bo ja nie wiem. Rozmiar 39, buty, jak widzicie, o już węższym nieco nosku, baletki, tak powiedzmy, na niewielkim obcasie, to jest z pół centymetra tylko, z flekiem. Tutaj znów będziemy zostawiać logo Ryłko za sobą. Wygodne, dosyć mocno wycięte i wycięte, o tak, wiecie, taka łezka jest wycięta i ja nie bardzo to wycięcie lubię. Także jednak to nie dla mnie. Coś na obcasie. Ryłko znowu 39,5, rozmiar odpowiedni, kolor burgundowy i tutaj jest welur. Tak się prezentują. Bardzo ładne wycięcie i też te buty mam wrażenie, że troszeczkę zwężają stopę dzięki temu wycięciu. Z tego modelu znajdziecie też więcej kolorów, zresztą Ryłko zazwyczaj tak ma, że dostępne jest po kilka kolorów z danego fasonu. Często też buty są na przykład z takim samym noskiem, a z innym obcasem. Natomiast ten obcas mi się podoba, nie jest za szeroki, nie jest za wąski, nie jest to taka standardowa szpilka, ale też nie jest to taki ciężki klocek, który w moim przypadku mam wrażenie, że bardzo obciąża sylwetkę. Dlatego mi się podobają i dlatego będę się nad nimi zastanawiać. No i mają przepiękny burgundowy kolor, który jest teraz bardzo modny. To były wszystkie buty na dzisiaj. Starałam się streszczać, żeby Was tutaj nie zanudzić, bo było ich 20 par. Także było co pokazywać. Piszcie proszę, czy któreś buty Wam się spodobały i czy macie jakieś szalone buty w szafie, czyli na przykład w panterkę albo jakieś właśnie takie z nadrukami, kolorami ciekawymi. Jestem bardzo ciekawa, jak to jest u Was, bo właśnie widzę dużo takich butów naprawdę szalonych w różnych kolekcjach i się zastanawiam, czy ktoś to kupuje, bo ja jeszcze się nie odważyłam na takie naprawdę szalone buty. Takie moje najbardziej szalone buty to są buty złote z brokatem z Guessa i chodzę w nich, bardzo mi się podobają. Natomiast na nic bardziej szalonego się nie zdecydowałam. Może mi się uda w tym roku właśnie upolować panterkę. Jestem ciekawa, jak jest to u Was, czy może macie też w szafach kowbojki, bo kowbojki, tak jak już mówiłam, od dłuższego czasu są modne, od dłuższego czasu są dostępne. Ja się już zdążyłam zaopatrzyć w dwie pary, co nie znaczy, że jest to koniec, chociaż przydałoby się, żeby był. Dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, poproszę o łapki w górę, zapraszam do subskrypcji i zapraszam na następne moje filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!